Już ponad 700 lat liczy historia stosunków polsko-litewskich. W XIV wieku, kiedy Litwą władał Giedymin, zawiązał się pierwszy sojusz. Kolejnym doniosłym wydarzeniem było zawarcie Unii w Krewie pod koniec tego samego wieku. Układ przewidywał małżeństwo wielkiego księcia litewskiego Jagiełły z królową Polski, a zarazem objęcie przez niego polskiego tronu. W zamian za to Jagiełło zobowiązał się przyjąć chrzest i schrystianizować Litwę. W 1412 roku zawarto Unię Horodelską, która wprowadziła instytucję Wielkiego Księcia na Litwie, wybieranego przez króla polskiego i wspólne sejmy. Litewską szlachtę zrównano z polskimi rodami. W 1569 roku podpisano Unię Lubelską. W jej wyniku powstało państwo Rzeczpospolita Obojga Narodów, ze wspólnym monarchą, herbem, sejmem, walutą, polityką zagraniczną i obronną, zachowano odrębny skarb, urzędy, wojsko i sądownictwo. W Konstytucji 3 maja zapisano, że nazwa państwa brzmieć będzie Rzeczpospolita Polska. Stworzono organy do prowadzenia jednolitej, spójnej polityki wojskowej i skarbowej. Ciągłość obu państw na ponad 100 lat przerwał rozbiór Polski i Litwy. Pod koniec I wojny światowej przy wsparciu niemieckich wojsk okupacyjnych powstały rządy narodowe Litwy i Białorusi. Nieunikniony był konflikt z państwem polskim o tak zwaną Litwę Środkową z Wilnem, która w większości zamieszkana była przez Polaków. W październiku 1920 roku generał Lucjan Żeligowski zajął Wilno, proklamując powstanie tzw. Litwy Środkowej. Akcja ta została przeprowadzona na polecenie marszałka Józefa Piłsudskiego. 2 lata później Sejm Wileński przegłosował przyłączenie się do Polski. Dopiero w 1938 roku Polska i Litwa nawiązały stosunki dyplomatyczne. Kiedy wybuchła II wojna, Litwa znalazła się w strefie wpływów radzieckich, a jej północna granica z Łotwą stanowić miała granicę pomiędzy strefami interesów Niemiec i Związku Radzieckiego. Po ataku Niemców na Związek Radziecki okupanci utworzyli litewskie oddziały wojskowe, które walczyły z Armią Czerwoną, ale też z Armią Krajową. W wyniku II wojny światowej i porozumieniu wielkich mocarstw Polska stała się państwem satelickim, a Litwa straciła niepodległość. Polskę Ludową opuściło tuż po wojnie około 500 000 osób narodowości białoruskiej, ukraińskiej oraz litewskiej. Z Wileńszczyzny wyjechało ponad 400 tysięcy Polaków. Po zakończeniu migracji w Polsce Ludowej pozostało około 10 tysięcy Litwinów. Na Litwie mieszkało blisko 230 tysięcy Polaków.
W 1990 roku Litwa ogłosiła niepodległość. 4 lata później podpisała z Polską traktat o przyjaznych stosunkach i dobrosąsiedzkiej współpracy. Dziś na Litwie mieszka ponad 200 tysięcy Polaków i jest to najliczniejsza po Litwinach grupa etniczna. Jednak Polacy na terenach, gdzie stanowią większość, mają problemy z podwójną pisownią nazw miejscowości w języku polskim. Władze litewskie regularnie ograniczają dotacje dla polskiego szkolnictwa i ograniczają naukę języka polskiego, a polskie nazwiska każą pisać po litewsku. Natomiast mniejszość litewska w Polsce cieszy się pełnią praw i przywilejów jej przysługujących, które gwarantuje ustawodawstwo polskie i unijne. Dlaczego cały czas tli się konflikt między Polakami i Litwinami, mimo że właściwie dzisiaj te stosunki powinny być modelowe? Dlaczego Polacy mieszkający na Litwie nie mogą odzyskać swoich majątków wchłoniętych kiedyś przez kołchozy, mimo że dostają je Litwini w ramach odszkodowań za utracone mienie? Dlaczego wreszcie i litewska prawica, i lewica głosują przeciwko pisowni polskich nazwisk? Te pytania dlaczego to pytania do gości naszego dzisiejszego sporu o historię. Są z nami pan dr Janusz Osica, Uniwersytet Warszawski.
Dzień dobry.
Pan dr Piotr Bajda, Instytut Stosunków Politycznych, pan Instytut i Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Dzień dobry.
I pan dr Aleksander Gubrynowicz, Instytut Studiów Politycznych. Pan, witam panów.
Dzień dobry.
No właściwie powinienem zadać pytanie, czy nie wszystkiemu jest winna Litwo, ojczyzno moja? Nie?
Oj, to chyba byłoby, panie redaktorze, za prosty klucz do tak wielkiego konfliktu. Mam wrażenie, jeśli by zacząć od takiej prehistorii, że to wszystko było trochę odwrotnie niż ze stworzeniem świata, bo jak wiemy, na początku był chaos, a później było coraz fajniej. U nas było odwrotnie w relacjach polsko-litewskich. Na początku było bardzo fajnie, a później było coraz gorzej. Później to, moim prywatnym zdaniem, aż do dziś.
A gdyby tak chcieć znaleźć w tym okresie, o którym pan mówi, ten grzech pierworodny albo ten punkt, który rzeczywiście zmienia to fajne na złe.
Jest taki punkt, tak. Jest taki punkt, który zgodnie wszyscy znawcy spraw litewskich, łącznie chyba z najwybitniejszym profesorem Łosowskim, wskazują. Ja, jako zajmujący się mediami, też uważam, że to jest chyba trafne. Mianowicie pojawiło się na Litwie takie pisemko Auszra, czyli Jutrzenka w latach 80. Jan Basanowicz. Nie mówię świadomie Jan Basanowičius, bo powiem to wtedy, kiedy będą Polacy mogli na Litwie używać własnych nazwisk, a nie litewskich ich wersji. Zaczął walczyć o to, żeby się oddzielić, powiem wprost, murem wrogości, murem nienawiści, sztucznie skonstruowanym od Polski, bo on uważał, że Litwini w zderzeniu z polską dominującą kulturą zatracili własną tożsamość. Doszedł do tego tak daleko, że deklarował kolaborację wręcz z okupantem, zaborcą carskim, twierdząc, że Carat daje szansę Litwinom, a oni się odżegnują od spraw polskich. A później było coraz gorzej. Później było coraz gorzej. Taką kulminacją dość zabawną, operetkową dla mnie było, gdy na przykład Litwini twierdzili, że właściwie Polska bez Litwinów nic by nie znaczyła, że tacy ludzie jak na przykład Kopernik, który był Prusakiem z krwią litewską, wiemy my dobrze, że Kopernik był kobietą, prawda, zapewne Litwinką, <laughs> że Kopernik rozsławił imię Polski i właściwie wszystko, co fajne, to Litwini.
Czy panowie podzielają ten punkt widzenia, że wtedy właśnie nastąpił ten moment, który zaczął psuć te stosunki i one do dzisiaj nie mogą z tego impasu wyjść?
No mimo wszystko, jeśli chodzi o Auszurę, to miałbym pewne wątpliwości. Pamiętajmy, że Auszura to jest ten pierwszy moment, kiedy faktycznie ktoś próbuje zdefiniować, na czym litewskość ma polegać. Ale jest to jednak pisemko bardzo polifoniczne. Ono trwa 3 lata, jest wydawane w latach 1883-1886.
Tak, tak.
Piszą tam bardzo różni ludzie, łącznie z takimi, którzy pomysłów właśnie Basanowicziusa, czy też Basanowicza, prawda,
Nazwijmy go Basanowicz, dopóki nie zmieni się pisownia nazwisk polskich na Litwie.
no ja akurat tak radykalny bym tutaj nie był, jako prawnik z wykształcenia nawet mi nie wypada. Natomiast faktem jest, że to jest pismo, które jeszcze szuka ludzi, którzy w ogóle by spróbowali zdefiniować na nowo, w nowych warunkach, na czym ta litewskość ma polegać. Proszę nie zapominać, że tam również pisze wybitna postać biskup Baranowski dla Litwinów Baranauskas, który bynajmniej nie podziela takiego ostrego antypolskiego kursu, którym niewątpliwie
To prawda, ale dominował właśnie, myślę, ta wypowiedzenie wojny polsko.
Ale to ja jeszcze dopytam, ale co w tym złego jest, że w jakimś miejscu na ziemi, gdzie mieszkają przez wieki ludzie, którzy mają jakieś poczucie jednak pewnej wspólnoty, czy przy okazji mediów, czy innych, próbują, nie wiem, wzmocnić tę więź, mówić o poczuciu tożsamości narodowej, rozbudzać ją.
wie pan,
No, pewnie sami, gdy jesteśmy świadkami takich działań dotyczących Polski, uważamy, że to działanie nie tylko słuszne, ale jesteśmy z niego dumni.
być może zgadza się, tylko widzi pan, tutaj na to wszystko nakłada się jeszcze kontekst realiów XIX wieku. Obydwa narody są pod niewolą wyjątkowo brutalnego ciemiężcy, jakim jest rząd carski. Ten rząd carski niewątpliwie uciska zarówno Polaków, jak i Litwinów. I teraz zamiast kontynuować to wspólne dzieło, to co chyba dla nas jako dla Polaków jest najbardziej dramatyczne, które jest dziełem, które doprowadza do powstania listopadowego, styczniowego. Od lat 80. widać wyraźnie, że my mamy coś na kształt nieaksamitnego rozwodu obydwu nurtów, polskiego i litewskiego. I no, można powiedzieć takie podejście strony litewskiej, że jeżeli nam się uda dogadać z tym zaborcą carskim kosztem Polaków, to czemu nie? Stąd właśnie propozycję, bym powiedział,
Tak, tak, ma pan rację.
tej generacji działaczy litewskich zgrupowanych wokół Aszury, których niektórzy proponują wręcz nawet Josifowi Hurce, żeby, no, że tak powiem, kontynuował kurs represyjny antypolski. Natomiast jeśli chodzi o Litwów, tak, to powiedzmy sobie, jakoś ich tam
Faworyzował Litwinów, tak.
Ale skąd się ta antypolskość bierze?
faworyzował.
No, skoro mieliśmy tak wiele wspólnej, wspaniałej historii, skoro właściwie ta Unia Polsko-Litewska często była przywoływana jako taki no, wzór funkcji, <laughs> powiedziałbym, początek Unii Europejskiej, prawda? Taki wzór istnienia.
Z obawy.
To jest bardzo...
Co myśmy takiego zrobili, ja już specjalnie pytam o nas, że Litwini, no bardzo dużo było takiej złej krwi wobec Polaków, że to polskie pany, że oni tutaj nami chcą
Tak.
A no właśnie.
rządzić. A może pan doktor?
No słowo z obawy, które pan doktor podjął, jest kluczem.
Znaczy, ja nie wiem, czy tutaj jest coś takiego, co my żeśmy złego zrobili. Tak naprawdę to była obawa przed kimś większym. Znaczy, te relacje nasze polsko-litewskie, one nie są niczym nadzwyczajnym w skali środkowoeuropejskiej, no zwłaszcza w tym momencie przełomu XIX-XX wieku, budzenie się tej tożsamości narodowej. Tak naprawdę można zrozumieć wtedy Litwinów, że dla nich dalsze współistnienie z Polską stanowiło, oni to definiowali jako pewnego rodzaju zagrożenie, że ta polonizacja dalej będzie postępowała.
Ja bym tutaj jeszcze jedną rzecz, to jest
Oni się bali, że elity ich po prostu zostaną rozmyte w polskości. To, co się stało.
polskości i to
Tak.
No w sumie była
jest
Ale ma pan rację, słowem kluczowym jest słowo obawa.
kwestia budowania tych nowych... Tak.
Jest słowo tak.
obawa, ale obawa, która się z czego bierze? Z pewnych realiów gospodarczych, proszę nie zapominać.
Także.
To nie jest kwestią przypadku, że nowoczesny ruch litewski, łotewski, estoński, one się zaczynają tworzyć w którym momencie? W momencie zniesienia pańszczyzny i uwłaszczenia chłopów. Pojawia się rolnik, który nagle okazuje się, że jest na kolizyjnym kursie ekonomicznym z ludźmi, którzy już od lat no, teoretycznie są swoi, ale tak trochę nie swoi, no bo jednak mimo wszystko mówią innym językiem, przynależą do innego świata. Jest to inny świat kulturowy. Dwór pozostał polski, wieś na Kowieńszczyźnie, czy tej Litwie rdzennej etnograficznie pozostała litewska. No i mamy oczywiście podstawowy konflikt tamtych lat, to jest konflikt o co? O kazania w języku rodzimym. I tu jest ten rzeczywiście pole bitwy, bym powiedział, pierwotne, gdzie część świadomego narodowo kleru litewskiego zaczyna domagać się mniej lub bardziej gwałtownie no, uznania praw w Kościele. A ponieważ odpowiedzi ze strony polskiej nie ma, bo generalnie Polacy traktują to, bym powiedział, to, no tak na zasadzie, no jesteście, ale was nie ma, to nie jest problem, bym powiedział. No to też i rzeczywiście nie należy się łudzić, że i być może dla mnie to jest ten moment, bym powiedział, krytyczny, nie, nawet nie Aszura, tylko późniejsze pisma takiego ruchu protochadeckiego. To tam zaczyna się rzeczywiście bardzo ostry antypolonizm, gdzie już stawiamy sprawę jasno.
Oba narody
Polaków...
Panowie
były katolickie.
O, tak.
sięgacie bardzo daleko.
Trudno mi sobie jest wyobrazić, żeby szczególnie w czasach dzisiejszych ktoś sięgał do wydarzeń nawet z XIX wieku jako źródło pewnego
Ale
A to zupełnie
napięcia.
nie, nie,
Czy
inna sprawa.
nie.
to nie jest jednak tak, przepraszam, bo już chciałbym, żebyśmy spróbowali trochę dalej, bo ja najczęściej jednak się spotykałem z taką opinią, że nie mogą nam Litwini zapomnieć jednak tego roku 1920. Że jednak ten moment, kiedy odzyskujemy niepodległość, jesteśmy w tej samej sytuacji jak oni, a więc takie państwo, które powinno cieszyć się niepodległością, ale pozwalać się również cieszyć innym tą niepodległością, no organizuje właśnie tę słynną wyprawę. Czy to nie jest tak, że Żeligowski i ta wyprawa? Pan doktor, bardzo proszę.
Jest co... Aha, tak.
Znaczy ja myślę, że to jest tak trochę pewien wybieg Litwinów, bo tak naprawdę Litwini potrzebują mieć jakiegoś wroga zewnętrznego, kogoś, na kogo mogą zwalić wszystkie swoje bolączki, żeby tak naprawdę budować swoją tożsamość narodową. Znaczy to tak samo, ale to tak samo jak konflikt
Ale wszyscy lubią mieć wroga zewnętrznego. No my też.
Tylko że to na nas padło, to dlatego boli.
słowacko-węgierski, że...
To dlatego nam się nie
Znaczy,
<laughs> To
podoba.
tak, ale tutaj, znaczy to ja nie, bo tak czasami w tych dyskusjach patrzymy na to z naszego trochę polonocentrycznego punktu widzenia, a to w sumie jednak mamy do czynienia z tymi małymi narodami, których głównym zadaniem w historii jest przeżyć.
dlatego boli, tak.
Żeby przeżyć, no to w tym momencie musimy sobie zbudować jakąś wspólną płaszczyznę, jakiś wspólny mianownik, coś.
Ale panie doktorze, i my nie mamy zrozumienia do tego, już pomijam ten słynny rysunek, prawda, Andrzeja Mleczki, a Polsce zrobimy kawał, wsadzimy ich między Niemców i Rosjan. No przecież też żyliśmy przez wieki otoczeni wrogami i właśnie nasza walka o naszą tożsamość i o naszą niepodległość była
Ale jest coś, co jest...
To znaczy ja bym...
związana ciągle z tą walką.
Nie, jest coś, co się przewija czerwoną nicią od dawnych czasów do współczesności. I coś, co najbardziej boli Polaków, mam wrażenie, jest to litewskie rozumienie słowa Polak. Otóż Litwini do dziś negują istnienie Polaków na Litwie. Tam ich zdaniem są tylko spolonizowani Litwini. No to wyklucza jakąkolwiek debatę. Przy czym mały naród, mówimy mały naród, ale chyba o największych znanych mi w proporcjach do tego narodu, takich sentymentach do odzyskania terytorium wielkości Wielkiego Księstwa Litewskiego. Dodajmy jedno, tylko skończę na jednym takim przykładzie, jak Litwini w 1930 roku zrobili sąd nad historią, notabene na dworcu w Koszetarach, gdzie stwierdzili, że właściwie Jagiełło to jest zdrajcą, trzeba go oczywiście ukarać śmiercią i dodatkowo wykreślić z podręczników historii, a więc wszystko to jest jednak na zasadzie fałszowania historii, ale z kolei Bogusław Radziwiłł, Janusz Radziwiłł są bardzo cacy, są bohaterami narodowymi.
Tak, to jest znana historia, tak. Nawet mają pomnik nawet ma pomnik w Kiejdanach Janusz Radziwiłł.
Więc tak, więc to są
Tak?
No ale to jest, ale przecież ale panie doktorze, no ale to jest naturalne, bo to wszystko zależy, ja nie chciałbym tutaj być adwokatem Litwy, ale to wszystko zależy od punktu widzenia.
rzeczy, które zamykają debatę.
No, nie chcę teraz wrzucać nowego
Nie.
Ale panie redaktorze,
wątku, no ale dla jakiejś części Ukraińców, co nas drażni,